Witajcie, mam na imię Dominik. Um, Robię to nagranie um, jako reakcję na nagranie Zbyszka, które on nazwał um, Prawda to broń. Um, W tym nagraniu Zbyszek e, proponował nam, żebyśmy z przyjaciółmi albo z obcymi, ale w małej grupie um, się spotkali i mówili o naszych przewinach. Tak jakby to był nasz ostatni dzień na ziemi i chcielibyśmy tych, którzy zostaną, jeszcze jakoś poinformować, pomóc im, żeby tych samych błędów nie popełniali. Ja to zrobiłem z paroma przyjaciółmi i wyszły ciekawe rzeczy i chciałbym się do większości tego, co wyszło, przyznać, po prostu do większości tylko dlatego, bo, bo nie ma sensu o wszystkim mówić. Dlaczego to robię, jeżeli to już z przyjaciółmi zrobiłem? Bo na dziś mam takie pojmowanie, że um, nadal się niektórych rzeczy wstydzę, mimo tego doświadczenia, w które weszłem, co dużo pomogło. Um, bardzo dużo pomogło, dodam może w tym um, miejscu, że na drugi dzień e, czułem się tak, jakbym był, e, wrócił z tygodniowych warsztatów u Zbyszka. Dużo rzeczy się pootwierało i poczułem duże wsparcie od góry, które dostałem. Właściwie to pewnie od samego siebie, po prostu duży balast ze mnie spadł. Ale jest coś takiego, że e, mam wrażenie, że um, czy moje pojmowanie na dziś spraw duchowych jest takie, że nie powinno być w nas, e, nie powinno być w nas coś takiego, przez co ciemność miałaby haka na nas. Um, I ja mam wrażenie, że, um, że to akurat w mojej sytuacji istnieje, nie? Że ja się tych rzeczy wstydzę i w razie W bym się po prostu może do czegoś nie przyznał. I tego chcę się pozbyć. To znaczy nie chcę być, nie chcę, żeby było to tak, że mogą mną szantażować. Dlatego po prostu przedstawię to, co wyszło na tym spotkaniu i, no i wstawię to w internet. Byłem bardzo agresywny jako dziecko, już biłem się z siostrą, a ponieważ jest młodsza, to można powiedzieć, że powiedzmy brzydko tukłem ją, nie? Byłem silniejszy i ona, i ona obrywała. Po części byłem, biłem się też z dziećmi w, w szkole, a więc jako dziecko byłem agresywny. Ja tu tak patrzę w dół, bo sobie rzeczy zapisałem, żeby nie, żeby nie zapomnieć. Była taka faza w moim życiu, to już było pod koniec, to znaczy pod koniec, krótko przed tym, zanim dotrafiłem do Zbyszka, taki e, mój chyba maksymalny spadek, e, gdzie na pewno byłem w jakimś opętaniu lub, e, lub w jakimś innym, pod jakimś innym wpływem e, istot e, czy istnień z tamtej strony, e, że Nie dogadywałem się w firmie z partnerem i przez przynajmniej parę miesięcy chodziły mi takie rzeczy po głowie, że co by było, gdyby zmarł? Co by było, gdyby wpadł w śpiączkę, że po prostu jakbym ja reagował, żebym tą firmę prowadził i może jemu, rodzinie dał, dał później jakieś pieniądze. To znaczy wyobrażałem sobie jego śmierć. I może można to tak ująć, życzenie śmierci. To było, to było chyba jedną z takich najtrudniejszych, to znaczy najbardziej niepoprawnych rzeczy, których, które robiłem. I to tak właśnie przez parę miesięcy, zanim trafiłem na Zbyszka. Czego się wstydziłem też jest to, że bałem się dostać niepo-, niepełnosprawne dziecko. Um, e, to znaczy, chyba wie, to znaczy nie wiem, czy się wielu to boi, ale bałem się tej odpowiedzialności za takie dziecko, gdyby się mi urodziło. E, była też taka sytuacja, że mieliśmy psa, który był operowany i się nie obudził do końca i miał uraz mózgu, też trzeba było go uśpić. I tutaj też podobnie, podobnie zareagowałem, że po prostu rozmawiając z lekarzem stwierdziłem, że nie chcę dbać o psa, który, który może miałby jeszcze szczęśliwe życie, ale który by może powiedzmy cały czas pod sobie, pod siebie robił. Po prostu e, nie chciałem przyjść, e, przyjąć, czy być odpowiedzialny za, za kogoś, czy za, za coś w tym przypadku, nie? E, I tego się wstydziłem. Zbyszek kiedyś w pytaniach i odpowiedzi, chyba takie, takie nagrania są pytania i odpowiedzi, dostał takie pytanie, czy ty kogoś zgwałciłeś? I w tym nagraniu e, e, tłumaczył, że można sprawdzić e, swoje zachowanie wobec e, ludzi, to znaczy w moim przypadku wobec kobiet, e, właśnie procentowo, w ilu procentach byłoby coś takim e, gwałtem. Jeżeli fizyczny gwałt jest, zakładając w stu procentach, to ile takie naciąganie, no chodź, no chodź, nie? Czy oferowanie alkoholu, jakieś takie tworzenie sytuacji, żeby jednak kobieta była uległa, w ilu procentach by się to odnosiło do e, takiego fizycznego gwałtu, jak to góra widzi, nie? I w moim przypadku wtedy sobie sprawdziłem, że to byłoby czterdzieści procent, nie? To w miarę dużo, więc to znaczy ja to tak widzę, że to było dużo, że były rzeczywiście takie sytuacje w życiu, gdzie nie byłem poprawny, gdzie po prostu potrzeby były silniejsze i, i było to naciąganie z mojej strony, nie? Natomiast jeżeli spojrzymy na gwałt tak szerzej, w sensie przemocy, łamanie woli drugiego człowieka, no to na pewno robiłem to na okrągło, nie? Zmuszanie ludzi do czegoś, bo, bo miałem swoje widzenie świata, albo też takie, powiedzmy, ciśnięcie energetyczne, bo chciałem coś dostać, albo chciałem, żeby coś nie zaszło. No to takie coś to, to na pewno na okrągło robiłem, nie?
Czego też się tak wstydziłem, to jest, że mając paręnaście lat, nie wiem ile to miałem wtedy lat, już taki powiedzmy dorastałem, szesnaście osiemnaście lat, byłem u przyjaciela, dobrego przyjaciela i u niego była z rodziny taka mała dziewczynka w odwiedzinach. Ona miała, nie wiem, sześć osiem lat i ta dziewczynka chciała się z nami bawić, a my nie byliśmy nią zainteresowani. To znaczy chciała z nami czas spędzać i się spytała nas bardzo wulgarnie, czy chce, żebyśmy jakoś tak, to znaczy nie wiem tego dokładnie, ale jakoś tak, czy chce, żebyśmy dotknęli, żeby dotknęła naszych penisów, nie? I my wtedy wysłaliśmy ją, wygnaliśmy ją z pokoju, ale oburzenie, nie? Ale ja sobie krótki czas później zdałem z tego sprawę, że ona musiała być, skąd takie małe dziecko to ma, nie? Więc u niej musiała być przemoc seksualna stosowana w rodzinie, u znajomych, nie wiem, bliskich znajomych. Musiała to doświadczyć, przynajmniej ja to na ten czas tak odbierałem, ale nie poszłem z tym nigdzie do żadnych, powiedzmy, dorosłych osób. W sumie szesnaście osiemnaście lat to już jest człowiek, który jest odpowiedzialny, już dawno odpowiedzialny za swoje czyny, ale ponieważ to była, to był ktoś z rodziny przyjaciela, jakoś, jakoś nie zareagowałem na to. Tego też się wstydziłem. I czasami to mi wracało. Parę razy w życiu coś e, ukradłem. E, nigdy także w sklepie, bo, bo chodziło o pieniądze, ale były jakieś takie okazje, że, że jako dziecko może batoniki w, w jadalni, bo można było jeden wziąć, a ja brałem dwa czasami. E, czasami też większe rzeczy dla kogoś, bo było zawsze jakieś takie, powiedzmy, wytłumaczenie, nie? Jedna z takich ostatnich rzeczy to żarówkę w, w, w pokoju, bo mamy biuro takie, w, wynajmujemy pokój w większym budynku i żarówka się nam spaliła, to pomogłem koledze wykręcić żarówkę z, z pokoju obok, który nie był wynajęty, nie? Po części głupoty, ale parę razy w życiu coś ukradłem i, i to też powinienem powiedzieć, nie? Też się tego trochę wstydzę, bo myślałem, że nie mam z tym problemu, ale jak wchodziłem w, te, w to doświadczenie z przyjaciółmi, no to to się też ukazało. Bardzo byłem niepoprawny wobec mojej mamy. Ja jak się z nią kłóciłem, a to było prawie zawsze, gdy się tam spotykaliśmy już jako dorosły człowiek czy dorastający człowiek, byłem wulgarny, przeklinałem, obrażałem ją i po prostu nie panowałem, bardzo się złościłem i nie panowałem nad swoimi emocjami. I, i często jej się po prostu z mojej strony obrywało. Krótko później, jak powiedzmy się wyładowałem, to to żałowałem, dzwoniłem, przepraszałem się i zawsze mi przebaczała, ale to, to tak u mnie wyglądało, że po prostu często jej niepotrzebnie ubliżałem. I tu mogę jeszcze może dodać, że um, ja na pewno w takich właśnie stanach szczytowych tej złości wchodziłem przynajmniej w strumień energetyczny po tamtej stronie, jak nie nawet w kanał, bo i dokładnie wiedziałem, co mam powiedzieć, jak mam to powiedzieć, e, czemu, żeby temu drugiemu człowiekowi, to nie musiała być mama, nie? Ktokolwiek, z kim się kłóciłem, żeby temu drugiemu człowiekowi krzywdę zrobić. I wtedy mi to w ogóle nie przeszkadzało. Powiem wam, że długi czas byłem nawet dumny z tego, że to było, bo to było takie fascynujące po prostu mieć tą przewagę nad tą drugą osobą i jakby to powiedzieć, to rozumiem, czemu, czemu można tak powiedzieć, czemu ludzie wchodzą w strumień po tamtej stronie, może można tak to ująć. Ja na szczęście w tym nie tkwiłem chyba, na pewno byłem w tych stanach szczytowych, to tam byłem, ale, ale na szczęście udało mi się w pewnym kierunku w życiu zakręcić, nie? Przez Zbyszka. No i ta ostatnia rzecz, do której było mi najtrudniej, czy jest mi najtrudniej się przyznać, lub było mi przed przyjaciółmi najtrudniej się przyznać, a to dlatego, że to już zachodziło w czasie warsztatów, więc już w takim okresie, gdzie niby powiedzmy pracowałem nad sobą, gdzie już było takie pojmowanie tego, jak to wszystko funkcjonuje, to w takim, to powiedzmy tak, że była taka długa faza w, w moim życiu, czy na początku w tym jeżdżeniu do Zbyszka, którą Zbyszek raz nazwał lataniem za babami, nie? I to, to po pierwsze już nie jest takie powiedzmy do końca poprawne, że po prostu egoistycznie podchodziłem do tego i, i, i była ta potrzeba intymności z drugim człowiekiem, ale egoistyczna potrzeba, nie? Ale z drugiej strony, na co, co tak naprawdę, czego się wstydzę, to jest to, że ja w tym okresie, bo się raz zaraziłem, e, miałem kurzajki. E, te kurzajki można usuwać, czy się usuwa i przez jakieś parę miesięcy jest spokój, e, aż wrócą, nie? I to trzeba tak parę razy zrobić, czasami się to przez lata ciągnie, aż się uda to całkowicie usunąć. I tak zawsze jak usuwałem, to nigdy nie wiedziałem, czy to już jest do końca, czy, czy jeszcze wrócą. Niemniej w tym okresie nie wiedziałem, czy jestem do końca zdrowy, więc um, ryzykowałem zdrowiem drugiego człowieka.
Dlaczego to tak mówię? Bo dla mężczyzn to jest nieprzyjemne, bo powiedzmy, że nieprzyjemne, bo można to usunąć i tyle. Dla kobiet w ostateczności to może powodować raka. Ja sobie po prostu wtedy to tak tłumaczyłem, nic się nie stanie, bo, bo góra czuwa, bo Bóg czuwa, nie? Nie mam w tym momencie, góra czuwa, a jeżeli sobie, nawet gdyby się coś stało, to kobieta czy dziewczyna może sobie to usunąć, a, a nawet gdy się coś stanie i, i, i miała raka, no to przecież Zbyszek ją uzdrowi, nie? A więc takie mnóstwo jakichś wymówek, jak um, to sobie uświadomiłem, nie, że muszę to swoim przyjaciołom powiedzieć i, i się bałem, bo myślałem, że się ode mnie odwrócą, że już nie będą chcieli ze mną mieć kontaktu, to góra mi to po czasie tak pokazała. Spójrz, Dominik, nie robisz, czy nie robiłeś nic, co większość innych ludzi, którzy do Zbyszka robią, też nie jeżdżą. Tylko że ty to robiłeś w fizyczności, ale oni popełniają ten sam błąd, jeśli się patrzy na to z punktu energetycznego. My na okrągło coś mamy, jakieś opętanie, nawiedzenie, jakieś coś, co nas gryzie i mimo wszystko tych stanów wchodzimy w intymność z drugim człowiekiem, w wahadukowanie, w modlitwy, albo niech to będzie tylko jakieś takie wzajemne lamentowanie, jak mi źle idzie. Nie? Człowiek się na człowieka otwiera i no powiem tak brzydko, ma to gdzieś, nie? Czy ten, czy, czy jest czysty, czy nie jest czysty, czy jest do końca czysty, czy, czy tym, co robi, drugiego człowieka zarazi, nie? Nie ma tu tego zrozumienia i, i w sumie z punktu energetycznego, nie? Jest to taki sam błąd, jaki, jak, jaki ten, który ja robiłem, nie? Więc miałem to powiedzieć, żeby zwrócić też właśnie na nasze wspólne zachowanie uwagę, nie? Żeby uwrażliwić na to, co my robimy, jakie ważne to też jest właśnie, żeby przynajmniej w modlitwach, nie? Przynajmniej w jakichś takich wspólnych, to znaczy wspólnych modlitwach, wahadłokowaniach, przynajmniej jak wiesz, że z kimś się spotkasz, bo się umówiłeś, spróbować zachować tą higienę energetyczną. Nie? Więc no to chyba, chyba tyle. Myślę, że to najważniejsze powiedziałem. No, no nie wiem, <laughs> powiem może jeszcze raz pod koniec, że było to dużą ulgą dla mnie, jak to spotkanie było, czy minęło z przyjaciółmi, że ono bardzo pozytywnie zaszło, że Ja się nie przejmowałem tym, co oni mają do powiedzenia, a oni też mieli trudne rzeczy i, i w ogóle się do nich nie zraziłem, jakże i oni się do mnie nie zrazili, więc przeciwnie. Zaszło coś takiego, że my się znowu bardziej na, na siebie nawzajem otworzyliśmy i, i każdy to odebrał bardzo pozytywnie, to, to przeżycie z tym, to znaczy to, co zrobiliśmy wspólnie. Dlatego szczerze do tego zachęcam. Jakże i zachęcam niektórych, na pewno nie wszystkich, ale i niektórych do przemyślenia, czy takie, to co teraz zrobiłem, takie oficjalnie przyznanie się do swoich przewin przed światem, czy nie byłoby też coś, jakby to powiedzieć, interesującego czy korzystnego. Jest to może ciężkie, ale Zbyszek mówił, że w przyszłości przyjdzie taki moment, że wszyscy będą o wszystkich wszystko wiedzieć. I początkowo będzie to takie szokujące, ludzie się będą wstydzić, ale po paru dniach, po paru tygodniach się do tego stanu przyzwyczają i to będzie normalne i będzie dużym ułatwieniem dla nas wszystkich i każdy będzie widział, że nie jest lepszy od drugiego. I nie powiedział, jak to zajdzie. Ja się nigdy nad tym nie zastanawiałem, ale myślałem, że po prostu tak nagle będzie, ale przypuszczam, że nie, że po prostu, to znaczy to się, jak to się może tak nagle stać, nie? Być może właśnie o to chodzi, że my, chciałem powiedzieć Edeńczycy, ale nie jesteśmy jeszcze Edeńczycami, ale jeżeli chcemy być Edeńczykami, albo w przyśle Edeńczycy właśnie będą ci, tymi, którzy będą tym pozytywnym przykładem, którzy właśnie będą pierwsi ten krok robić i pokazywać przez to światu, że w ten sposób jest lepiej między sobą żyć, nie? Że to jest lepsze rozwiązanie. Jeśli do końca, to, to dziękuję za, za słuchanie i pewnie do zobaczenia, bo zamierzam częściej coś już nagrywać. Pa!